Jak już można sobie na tym rzepaku położyć czy, czy telefon, czy tam jakąś buteleczkę, no to znaczy, że już jest dobrze, co nie? Że mas, masa jest. Tutaj akurat mamy Paradise. U mnie właśnie pod kątem mieszańców jest Guzzi Paradise. I nie wiem, czy nawet nie będę tak patrząc na samą odmianę kierował się trochę w stronę Paradise'a. Oczywiście nasiona droższe od populacji, to jest trochę inna specyfika. To już jest na, to, to już są odmiany na takie bardzo fajne gleby, gdzie ten potencjał jest taki naj, naj, najwyższy. I one, wydaje mi się, że, że też robią zamieszanie, znaczy tak jak na początku. Lepiej sobie to podzielić, natomiast, natomiast ten wigor gdzieś tam, czy jesienny, czy wiosenny, no już jest dużo mocniejszy. Paradise upakowany. Podwójna odporność na suchą zgniliznę kapustnych, odporność na wirusa żółtaczki rzepy, odporność na osypywanie się i, i ostatecznie, bo już tak coś ma, myślę jeszcze, co tam jeszcze, co tam jeszcze w nim jest takiego ciekawego, ale ostatecznie chyba największa rzecz, która Was powinna interesować, to plony bardzo wysokie, a z drugiej strony, tak jak w buraku cukrowym jest cukier, tak jak w, tak w rzepaku jest zaolejenie. I moje ostatnie sprzedaże, ja wywożę rzepak po dwieście kilometrów nawet właśnie ze względu na olej, bo bardziej mi się opłaca zawieźć to dalej, uzyskać kasę za olej i mam zawsze tam do tony dużo większą kasę w granicach czterdziestu sześciu do czterdziestu siedmiu procent zaolejenie. To jest petarda. Więc jeżeli macie takie możliwości sprzedaży rzepaku na olej, to jest odmiana, która no, będzie robić robotę i nawet podnieść cenę tą podstawową o sto, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych. No to już na hektarach się robi. Ale powiem Wam, przedrzeć się tu to jest wyzwanie. Tu już nic nie robię, naprawdę. Czekam i to będzie ostatnia, ostatnia uprawa koszona w gospodarstwie po, zaraz po jęczmieniu, pszenicy. Zostaje na koniec to dwieście procent, bo on tu będzie, będzie dochodził powoli.